Już patrzymy sobie. Pani Dorotka pyta, czy coś będzie z tego związku, z tej relacji. Nie. Nie, jest to podrywacz, jest to mężczyzna, który jedno mówi, drugie robi. I tak sobie tutaj. Nie, no to już nawet nie ma co dalej kart układać. Ale dla Pani za to dobre przesłania wybierzemy. Już patrzymy sobie, Pani Dorotka. No proszę, Pani realizuje teraz jakieś rzeczy związane w ogóle z przeznaczeniem, z jakim z działaniem. Dużo rzeczy się jakby realizuje. Na siłę nie ma sensu szukać sobie mężczyzny, bo dalej idzie karta konfliktu tutaj przede wszystkim. Nie na siłę. Mężczyzna, który jest, on się sam pojawi. Proszę iść dalej do przodu, po prostu skupić się na swoich rzeczach, które ma Pani do zrealizowania, a nie na, si- nie na sile. Spójrzmy, co mówią karty samouzdrawienia, jakie tutaj do Pani przekazy pokazują. Już patrzymy sobie. Silna zmysłowość, ale też zadbanie o siebie. No właśnie, karta uzdrowienia. Ale proszę się tak jakby wyciszyć. Karta uzdrowienia. Wszystko jest nam podane czasami yy, właściwie, natomiast w momencie, kiedy Pani szuka czegoś na siłę, to to energia nie przychodzi. No i miłość, proszę bardzo. Jak Pani przestanie szukać, to znajdzie się wszystko. <laughs> Spójrzmy, co aniołowie mówią do Pani Dorotki. Już patrzymy, kochana. No proszę. Następne dobre serduszko, taki tutaj ziemski anioł. Duże Pani ma serce, duże wyczucie, ale też silną emocjonalność, co jest bardzo dobre. Nie szukać na siłę, sam się znajdzie. Pozdrawiam.